3, 2, 1.
Po raz 23 biegacze z całej Polski uczcili pamięć o Wojciechu Korfantym. W tegorocznej edycji biegu udział wzięło około 1200 uczestników. Bieg Korfantego to jedna z większych imprez biegowych w Katowicach. Jaka jest historia biegu Korfantego?
No bieg 23, więc tradycja, ale nie 23-letnia, tylko wbrew pozorom 24-letnia, dlatego że jeden z biegów się nie odbył. Jeden z biegów się nie odbył ze względu na katastrofę smoleńską. Także gdyby co roku się odbywał ten bieg, no to mielibyśmy w tym roku 24 już. Taka duża tradycja poświęcona tej jednej osobie, Wojciechowi Korfantemu. Myślę, że taki dobry pomysł na upamiętnienie postaci, dlatego że jednak ludzie zapamiętują, że przyjeżdżają do Katowic po to, żeby biec na Korfantym. A jeżeli już biegnę na Korfantym, no to dobrze by było się zastanowić, kto to był, czy co to była za postać. No i myślę, że to jedna z lepszych form upowszechnienia tej postaci.
Ten bieg łączy ludzi z różnych środowisk. Widzieliśmy, jak wystartowali niepełnosprawni.
Tak. Staramy się zapewnić, no bieg jest krótki, bieg jest taki, powiedziałbym, bardziej rekreacyjny niż czysto sportowy. Tutaj nie muszą być ludzie bardzo wysportowani, bardzo wytrenowani, żeby pokonać dystans 10 km po w miarę płaskiej trasie, bo praktycznie jedna zwyżka jest przy ulicy Korfantego. Staramy się to zrobić we wszystkich kategoriach wiekowych, żeby każdy mógł sprawdzić się ze swoimi rówieśnikami i jednocześnie dając możliwość startu niepełnosprawnym.
Panie prezydencie, jakie znaczenie dla miasta ma bieg Korfantego?
Znaczenie ma ogromne. No, trzeba pamiętać, że to już jest 23. edycja tej imprezy, która, można powiedzieć, jednoczy dwa miasta, bo start oczywiście jest w Katowicach, meta jest w Siemianowicach, co ma podkreślić znaczenie tej osoby, której dedykowany jest ten bieg, Wojciechowi Korfantemu. I tak jak popatrzymy na historię tego biegu, gdzie na początku lat 90., kiedy rozpoczynano organizację tej imprezy, uczestniczyło w nim około nieco ponad 100 osób i sukcesywnie ta liczba rośnie. W ostatnich edycjach jest to zdecydowanie ponad 1000 osób i to pokazuje, że zainteresowanie tą imprezą i samym biegiem, rekreacją jest ważne dla mieszkańców Śląska, dla mieszkańców Katowic. My jako władze miasta cieszymy się, że dwa aspekty właśnie, tą rekreację i aspekt ten historyczny udaje nam się tutaj w tej imprezie połączyć.
Przed biegiem kwiaty pod pomnikiem Wojciecha Korfantego, znajdującego się na placu Sejmu Śląskiego w Katowicach, złożyli przedstawiciele władz miasta z Katowic oraz Siemianowic.